Patriotyzm. Czym dla mnie jest?
Patriotyzm to po prostu bycie zaangażowanym w tą rzeczywistość, która została mi dana. To naprawdę nic więcej jak kochać, szanować, cieszyć się tą rzeczywistością, w której historia, świat mnie postawił. To postawa, która sprawia, że będę się stawać lepszym człowiekiem. W dzisiejszym świecie, w takim melanżu wartości, też w tym, że słowo przestało mieć znaczenie, że ludzie sobie wycierają słowami różne swoje, zakrywają różne swoje cele, różne swoje jakieś pomysły, tak? Kiedy słowo przestaje znaczyć, zaczyna być pustym sloganem, to takie pytanie o patriotyzm, o miłość ojczyzny, tego miejsca, które zostało nam dane na tej ziemi, kultury, historii, jest tak naprawdę pytaniem o tożsamość. Jest pytaniem o to, kim ja jestem, tak? Bo tak naprawdę, jeżeli chcę być w pełni dzisiaj, to muszę też zgodzić się na to, że jestem częścią pewnej historii, która się toczy. Jestem częścią pewnej tradycji, która się dokonuje. I to nie tylko tak, że muszę przyjąć jakąś spuściznę, ale muszę ją przyjąć, żeby ją poprowadzić dalej. I akceptacja, znajomość, szacunek wobec tego, co było, wobec tego, co zostało mi dane, tak? Nie tylko w moim jakby życiu osobistym, przez moją rodzinę, przez moich przodków, ale też w tym życiu społecznym, przez mój naród, moje państwo, to sprawia, że mogę coś dać dzisiaj, tak? Jeżeli tylko siedzę i narzekam, jeżeli mówię, że mi się nie podoba to czy tamto, krytykuję, to znaczy, że sama nie robię nic. Tak, że nie chcę się zaangażować. Lenin mówił, że ten nie popełnia błędów, kto nie robi nic. Dlatego warto się tak zaangażować w sposób twórczy na rzecz tego, co zostało nam dane. Bo może jak dzisiaj się zatroszczę, żeby moje życie, życie wokół mnie było odrobinę lepsze, to za kilkadziesiąt lat ktoś się ucieszy tym, że żyje w tak pięknym miejscu, w tak pięknym kraju. Że zobaczy, że go otaczają dobrzy, sprawiedliwi, odpowiedzialni ludzie, którzy myślą trochę dalej niż poza czubek własnego nosa.
Patriotyzm. Czym dla mnie jest?